Dzień dobry, jest środa, piątego sierpnia. Rozpoczynamy briefing wideo domu maklerskiego T M S Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz i jestem analitykiem w Departamencie Analiz w domu maklerskim T M S Brokers. Tradycyjnie na początek kartka z kalendarza. Dziś w godzinach porannych poznaliśmy szereg odczytów indeksów P M I z sektora usługowego w strefie euro. I tak indeks P M I dla sektora usługowego w Niemczech okazał się nieco lepszy od wstępnego odczytu i wyniósł pięćdziesiąt trzy i osiem dziesiątych punkta. Indeks P M I dla usług we Francji okazał się zgodny ze wstępnym odczytem. Bardzo dobrze wypadł hiszpański usługowy P M I, a cały zbiorczy P M I dla całej strefy euro wyniósł pięćdziesiąt cztery punkty, co oznacza rewizję w górę o dwie dziesiąte punktu w stosunku do wstępnego odczytu. O godzinie dziesiątej trzydzieści na rynek napłynął indeks P M I dla sektora usługowego w Wielkiej Brytanii i tutaj mieliśmy negatywne zaskoczenie, wyniósł on pięćdziesiąt siedem i cztery dziesiąte punktu, czyli spadł o jeden i jedna dziesiątą punktu wobec odczytu czerwcowego, a także okazał się gorszy o sześć dziesiątych punktu od oczekiwań. O jedenastej poznamy jeszcze sprzedaż detaliczną ze strefy euro, a w godzinach popołudniowych liczbę wniosków o kredyt hipoteczny ze Stanów Zjednoczonych, bilans handlu zagranicznego z U S A i Kanady, a także bardzo ważne dane, czyli raport A D P, którego publikacja zaplanowana jest na godzinę czternastą piętnaście. Jest to wskazówka przed danymi o zmianie zatrudnienia w sektorze pozarolniczym, które będą publikowane w piątek. Tutaj konsensus kształtuje się na poziomie dwustu piętnastu tysięcy. Jeżeli dane będą lepsze od konsensusu, to należy liczyć się z umocnieniem dolara, ponieważ te dane, które napłyną w piątek, będą bardzo ważne, ponieważ amerykańska Rezerwa Federalna uzależnia podwyżki stóp procentowych właśnie od sytuacji na rynku pracy. Następnie o godzinie piętnastej czterdzieści pięć poznamy indeks P M I dla sektora usługowego, a o szesnastej indeks I S M dla sektora usługowego i tutaj bardzo ważne będzie to, na jakim poziomie ukształtują się subindeksy dotyczące zatrudnienia. Przejdźmy teraz do wykresów. Na początek euro-dolar. Wczoraj zaczął on dość silnie zniżkować po słowach Dennisa Lockharta, który stwierdził, że podwyżka w, we wrześniu stóp procentowych w U S A jest wysoce prawdopodobna, a właściwie nie widzi on powodów, dla których miałoby do niej nie dojść i w związku z tym euro-dolar zaczął silnie zniżkować. Obecnie znajdujemy się nieco powyżej poziomu jeden zero osiem pięćdziesiąt i w zależności od tego, jak wypadną dzisiejsze dane, albo zejdziemy w okolice poziomu jeden zero osiem, albo nie należy wykluczać powrotu w okolice poziomu jeden zero dziewięć. Jeśli chodzi o kolejną parę walutową, czyli funt sterling do dolara amerykańskiego, to tutaj bardzo ważny będzie, bardzo ważne będą jutrzejsze dane, ponieważ otrzymamy szereg ważnych odczytów z Wielkiej Brytanii, o czym więc, o czym więcej jutro. Jednak już dziś warto śledzić tą parę i obserwować, czy nie dojdzie przypadkiem do wybicia tej żółtej strefy oporu i wtedy zwyżki w okolicy jeden pięćdziesiąt dziewięć możliwe by były nawet jutro w przypadku bardzo dobrych danych. Jednak należy też zwracać uwagę na potencjalne korekty, które mogą być okazją właśnie do zakupu G B P U S D. Jeśli chodzi o kolejne wykresy, to na początek indeks DAX, który zmierza w kierunku wyznaczonego przez nas celu, czyli wczorajszego wykresu dnia jedenastu tysięcy pięciuset dziewięćdziesięciu punktów. Niewiele brakuje do realizacji tego wykresu dnia. Warto także zauważyć, że DAX od początku ubiegłego tygodnia znajduje się w wyraźnym trendzie wzrostowym i naszym zdaniem jeszcze w tym tygodniu możliwe jest dotarcie nawet w okolice jedenastu tysięcy ośmiuset punktów. I na koniec ropa. Dziś o szesnastej trzydzieści opublikowane zostaną dane amerykańskiego Departamentu Energii na temat zmiany zapasów ropy w U S A. Według konsensusu mają one spaść o około jeden i sześć dziesiątych miliona baryłek. Wczorajsze dane A P I wskazują na możliwy spadek o dwa i cztery dziesiąte miliona, więc każdy odczyt, który pokaże wzrost zapasów, będzie odebrany negatywnie przez rynek i może doprowadzić do silnych spadków cen ropy. W przeciwnym wypadku należy liczyć się z podejściem pod czterdzieści sześć sześćdziesiąt. Warto także zaznaczyć, że dziś bardzo ważne będzie to, na jakim poziomie ukształtuje się produkcja w Stanach Zjednoczonych, która także będzie publikowana o tej samej porze. Jeżeli trend zapoczątkowany, trudno mówić właściwie o trendzie, ale jeżeli ta tendencja zapoczątkowana w ubiegłym tygodniu, czyli gwałtowny spadek produkcji, zostanie w tym tygodniu podtrzymana, no to należy liczyć się nawet z dużo silniejszymi wzrostami w okolice poziomu czterdziestu siedmiu i pół dolara. W przeciwnym wypadku możliwe będą dalsze zniżki w okolice czterdziestu pięciu dolarów za baryłkę. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji i zapraszam do odwiedzania portalu nonstop T M S kropka P L.